Czy kiedykolwiek przeszedłeś tak głęboką transformację, że wydawała się niemożliwa? A może doświadczyłeś radykalnej zmiany w swoich przekonaniach, zostawiając za sobą to, kim myślałeś, że jesteś? Dokładnie to wydarzyło się z Pawłem. Z nieustępliwego prześladowcy stał się jednym z największych obrońców wiary. Ale jak ktoś z tak ciemną przeszłością może stać się nową osobą i wciąż inspirować miliony? Kontekst i główny konflikt. Zanim stał się jednym z najbardziej wpływowych apostołów chrześcijaństwa, Paweł, czyli Saulus z Tarsu, był znany jako zaciekły prześladowca wyznawców Jezusa. Urodził się w pobożnej rodzinie żydowskiej i wychowywał się w surowych tradycjach religijnych tamtych czasów, otrzymując szanowane wykształcenie, które miało go przygotować do obrony swojej wiary. W swoim zapału Saulus postrzegał wyznawców Chrystusa jako zagrożenie dla swojej religii i był zdeterminowany, by zniszczyć ruch chrześcijański. Uzbrojony w autorytet i przekonanie, brał udział w aresztowaniach, a nawet w śmierci chrześcijan. To był człowiek, który przygotowywał się na nową misję, nie mając pojęcia, że sam miał zostać głęboko przemieniony. Decyzja i konsekwencje. Był to zwykły poranek, jak wiele innych dla Saula z Tarsu. Jego cel był jasny: podróż do Damaszku, aby schwytać wyznawców Jezusa i przyprowadzić ich związanych do Jerozolimy. Był zdeterminowany, by wykorzenić ruch chrześcijański, wierząc, że robi to, co słuszne w oczach Boga. Jednak tego dnia coś niespodziewanego miało na zawsze zmienić bieg jego życia. Podczas gdy szedł z towarzyszami, światło tak intensywne jak samo słońce otoczyło Saula w sposób przytłaczający. Upadł na ziemię, oślepiony i przerażony. Powietrze wokół niego zdawało się być ciężkie, a głos głęboki i autorytatywny rozbrzmiał w jego uszach: Saulu, Saulu, czemu mnie prześladujesz? Dzieje 9:4. Saul, zdumiony i niezrozumiejący, zapytał: kim jesteś, Panie? A głos odpowiedział: jestem Jezus, którego ty prześladujesz. Dzieje 9:5. W tej chwili na Saula spadła szokująca prawda. Całe swoje życie wierzył, że walczy z ruchem herezji, ale teraz stał twarzą w twarz z Jezusem, tym samym Chrystusem, którego tak bardzo pogardzał. Światło było tak silne, że Saul nie był w stanie już widzieć. Natychmiast oślepł, a jego towarzysze, przestraszeni, pomogli mu wstać i poprowadzili go do Damaszku. Spędził 3 długie dni bez jedzenia, bez picia, a przede wszystkim bez widzenia czegokolwiek. W tym czasie nie było już pewności mężczyzny, który miał odpowiedzi na wszystko, lecz głęboka cisza kogoś, kto stawał w obliczu największego kryzysu swojego życia. Saul musiał zmierzyć się ze swoją duchową ślepotą, a w tym czasie refleksji zadawał sobie pytanie, jak mogłem być tak bardzo w błędzie? Jak mogłem prześladować tych, którzy w rzeczywistości byli prowadzeni przez Boga? Tymczasem w Damaszku wierny uczeń imieniem Ananias modlił się, kiedy Pan przemówił do niego w widzeniu: Ananiaszu, wstań, idź do ulicy zwanej Prostą i zapytaj w domu Judy o mężczyznę z Tarsu, imieniem Saul, bo oto on modli się.
Dzieje godzina 9:11, Ananiasz, nieufny, odpowiedział: Panie, słyszałem o tym człowieku, jak źle uczynił świętym Twoim w Jerozolimie, a tutaj ma władzę od najwyższych kapłanów, by aresztować wszystkich, którzy wzywają Twojego imienia. Dzieje 9, 13-14, ale Pan odpowiedział: Idź, bo to dla mnie naczynie wybrane, aby niosło moje imię przed poganami, królami i synami Izraela. Dzieje godzina 9:15. Z ciężkim sercem, ale w posłuszeństwie, Ananiasz udał się do domu Judy i znalazł Saula, który się modlił. Zbliżając się do Saula, Ananiasz położył na niego ręce i powiedział: Bracie Saul, Pan Jezus, który ukazał ci się w drodze, którą szedłeś, posłał mnie, abyś odzyskał wzrok i był napełniony Duchem Świętym. Dzieje godzina 9:17, natychmiast coś jakby łuski spadły z oczu Saula i znów mógł widzieć. Ten moment uzdrowienia był pierwszym widocznym krokiem w przemianie Saula. Nie tylko odzyskał wzrok, ale także doświadczył duchowej odnowy. Symbolizuje to uzdrowienie jego duszy, która wcześniej była ślepa na prawdę o Chrystusie, a teraz była otwarta na Ewangelię. Chrzest. Po odzyskaniu wzroku Saul został natychmiast ochrzczony. Chrzest był istotnym rytuałem dla wszystkich pierwszych chrześcijan, symbolizującym śmierć dla grzechu i zmartwychwstanie do nowego życia w Chrystusie. Saul, teraz świadomy swojej zmiany serca i umysłu, nie wahał się zostać ochrzczonym jako znak swojej nowej tożsamości i zobowiązania wobec Jezusa. Chrzest Saula nie był tylko aktem rytualnym, ale głębokim zobowiązaniem do chrześcijańskiej wiary. On, który wcześniej prześladował chrześcijan, teraz był przyjmowany do wspólnoty wierzących jako nowy członek, gotowy podążać drogą Chrystusa. Woda chrztu nie była tylko symbolem oczyszczenia, ale znakiem jego wewnętrznej przemiany. Otrzymanie Ducha Świętego. Oprócz odzyskania wzroku fizycznego, Saul został także napełniony Duchem Świętym. Duch Święty jest agentem przemiany i boskiej mocy, który daje siłę do życia nowym życiem w Chrystusie oraz do wypełniania misji danej przez Boga. Działanie Ducha Świętego w życiu Saula oznaczało, że nie był już sam w swojej drodze, teraz miał boskie prowadzenie, moc i pociechę Ducha, aby żyć i głosić Ewangelię. W Dziejach godzina 9:17 słowa Ananiasza były jasne, fasy pełny Ducha Świętego. To była obietnica samego Jezusa dla Jego uczniów, jak powiedział w Dziejach 1:8, ale otrzymacie moc, gdy Duch Święty zstąpi na was i będziecie moimi świadkami w Jerozolimie, w całej Judei, Samarii, a nawet aż po krańce ziemi. Refleksja i znaczenie. Chrzest Saula i otrzymanie Ducha Świętego to kluczowe punkty na jego drodze nawrócenia. Reprezentują one radykalną przemianę człowieka, który był ślepy na prawdę o Chrystusie, ale teraz, przez interwencję boską, staje się nowym stworzeniem.
Duch Święty, wylany na niego, umożliwił Saulowi głoszenie Ewangelii z odwagą, a on stał się znany jako Paweł, apostoł narodów. Chrzest nie tylko symbolizuje śmierć starego Saula, ale także jego zmartwychwstanie do nowego życia w Chrystusie, z nową misją i nowym celem. Doświadczenie Saula jest potężnym przypomnieniem, że nikt nie jest poza zasięgiem Bożej łaski i że, tak jak on został przemieniony, każdy może zostać odnowiony przez moc Boga. Wydarzenia w Dziejach Apostolskich 9 stanowią punkt zwrotny w nawróceniu Saula, stanowiąc kluczowy moment w historii chrześcijaństwa. Chrzest i otrzymanie Ducha Świętego nie są jedynie aktami symbolicznymi, ale pokazują boską interwencję w życiu kogoś, kto był w całkowitej opozycji do Ewangelii. Saul stał się apostołem Pawłem, głównym narzędziem Boga, by nieść przesłanie Jezusa do pogan. Przywrócenie jego wzroku fizycznego i duchowego jest potężnym symbolem tego, co Chrystus może uczynić w życiu każdego, kto się mu podda. Misja Pawła i ekspansja Ewangelii. Po swoim nawróceniu, przemiana Pawła była natychmiastowa. Nie tylko stał się on naśladowcą Chrystusa, ale całkowicie poświęcił się misji szerzenia Ewangelii. Paweł, dzięki swojej edukacji w zakresie filozofii, teologii i kultury żydowskiej, był w stanie prowadzić dialog z różnymi kulturami i kontekstami, co uczyniło go bardzo skutecznym misjonarzem, szczególnie wśród pogan. A gdy otrzymał moc, głosił w synagogach, że Jezus jest Synem Bożym. Dzieje godzina 9:20. Paweł podróżował niezmordowanie, stawiając czoła wielkim przeciwnościom, takim jak więzienia, prześladowania i rozbiory statków, ale zawsze utrzymywał swój cel – szerzenie Ewangelii wszystkim narodom. Był głęboko przekonany, że Chrystus jest odpowiedzią dla ludzkości i że przez Bożą łaskę każdy może zostać zbawiony, niezależnie od swojego pochodzenia czy przeszłości. Jednym z jego największych wkładów było rozszerzenie Ewangelii do pogan, nie Żydów. Przed Pawłem chrześcijaństwo było głównie ograniczone do Żydów. Jednak on odważnie bronił tezy, że poganie nie muszą nawracać się na judaizm, aby stać się naśladowcami Chrystusa, co wywołało wielkie debaty i podziały w pierwotnym Kościele, szczególnie podczas Soboru Jerozolimskiego, Dzieje 15. Jego obrona tezy, że zbawienie jest przez wiarę w Chrystusa, a nie przez uczynki prawa, stanowiła punkt zwrotny dla wczesnego Kościoła. Ponadto Paweł zakładał kościoły w różnych miastach i angażował się w nauczanie nowych wierzących. Nie tylko głosił, ale również szkolił lokalnych liderów, zapewniając, że Ewangelia będzie nadal rosła, nawet po jego odejściu. Kluczowy werset. Ja zasadziłem, Apollos podlał, ale wzrost daje Bóg. 1 Korona 3, 6. W swoim liście do Rzymian wyraźnie wyraża pragnienie, aby dotrzeć z Ewangelią do najbardziej odległych miejsc, w których jeszcze nikt nie głosił, co jest świadectwem jego wizji i niezachwianego zaangażowania. Misja Pawła nie ograniczała się więc do jego własnego czasu czy miejsca, ale miała wieczny wpływ, pomagając rozprzestrzenić chrześcijaństwo po całym Imperium Rzymskim i dalej, kładąc fundamenty dla Kościoła pierwotnego.
I tak, podróż Pawła pokazuje, jak łaska Boża może przemienić nawet życie najbardziej oddalone od wiary, prowadząc nas do nowego celu i misji. Historia jego nawrócenia i misji jest potężnym przypomnieniem, że każdy ma szansę odkryć prawdę w Chrystusie. Jeśli ta wiadomość Cię dotknęła, nie zapomnij zostawić lajka i zasubskrybować kanał, aby śledzić kolejne inspirujące historie. Niech Bóg błogosławi Twoje życie. Do zobaczenia w następnym filmie.